Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku Stumble Guys i standardowo zacznę sobie od kółeczka i będę miał 5 kolejnych diamencików, klejnocików, tych zielonych klejnocików. Co to jest? A, 500 mi przyleciało, no tak, tak, żetony nie będę miał. Oj, żetony dostałem, ale oszukuję to kółko, no wiecie co, żeby 5 klejnotów nie dać nawet. Słuchajcie, mam tutaj pakiet Stumble, 4 dni zostało jeszcze, to ja sobie go odpalę, ale to jeszcze za chwilkę. Co my tu mamy jeszcze ciekawego? Stumble Pass to nie. Tu pudełko za 20 euro to nie. Ale tutaj drogie, no to się nie opłaca. 159 za animację, za kroki. To by chciał wydać na to w ogóle, ja nie wiem. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej z rankingowymi. Jestem teraz na brązie. O, gram dalej miśkiem, muszę zmienić. Zapomniałem, niech będzie misiek. Ale zaraz zmienimy jakąś inną skórkę, może. Jaką mapkę nam wylosuje na rankedach? Rush Hour będzie? Rush Hour, dokładnie. Dobra, lecimy na początek. Tu już pospadali. Dużo pospadało, widzę. A ja tutaj ten hopsa, hopsa. Oj, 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 za szybko to zrobiłem. Padaj. O, nie uratował się kolega. Tak to bywa niestety w tej grze. Tak to bywa. I co, zostały 3 osoby jeszcze. A i nie trafiłem. Tu miałem go rzucić. O, i ja spadłem, słuchajcie. No i on wygrał. Po co ja skakałem w ogóle? Nie wiem po co. Jeszcze tu jest... Nie, jeszcze... No, on wygrał. No ktoś odpadł tam. Nie wiem kto. No ale trochę punktów zdobyłem. Nie powiem. Albania. Gratulacje, kolego. Pucharek dostał, pucharek dostał. No dalej, dalej. Wczytujemy kolejną. Tyle razy miałem skoczyć i tyle skoczyłem. No co? 75 punktów tylko. Dobra, lecimy tu do sreberka. Spróbujemy wbić. Miałem zmienić skina, ale dobra, następny. <laughs> W końcu zima jest, śniegu napadało, to misiu polarny się przyda. To może nie będę zmieniał. Jak wygram, to zmienię. O, zróbmy taki challenge. Znowuż rush hour. No dobra, dobra. Dopiero teraz mogę odrzucić.
Chyba kolegę zepchnąłem, co? Tak mi się wydaje. Och, nie trafiłem tam. Ale nie doskoczył, widzieliście? Mhm. Nie doleciało tam. Pilot. No co jest? Rzucaj. Aj, no co to było? Co to było? Tam się biją. Jakieś lagi mam chyba, słuchajcie, bo... Nie trafiłem. Chciał mnie zrzucić? Nie wiem, czy chciał mnie zrzucić, czy nie. Ach. Było blisko. O, no to już niestety pofrunęłem. Ach, nie miałem bańki. A sam spadł w taki sposób. No i koniec, koniec, koniec potyczki. Dobra, wychodź. Kamykos. Nie wygrałem. To gramy miśkiem. Teraz tylko... A, bo no było trzeci odpadem w sumie. No dobra. Tutaj już, jak widzicie, punkty się wolniej zdobywa, nie? A nie chcę na razie przepustki. Także tu już na wyższym rankingu, no trzeba się trochę nagrać, żeby wbić tam to sreberko. Czy może pójść do złota? Możecie mi napisać w komentarzu, czy mam iść próbować wbić złotko w tym sezonie. Zostało jeszcze trochę czasu, więc jakbym się może spiął, to dałby radę. Ciekaw jestem, jak ze znajomymi się wbija punkty, czy to drużynowo wtedy się wbija, czy kto najlepszy, ten po prostu dostaje punkty. O, ale mnie tutaj walnęło. Dobra, musiałem tak użyć, bo, że tak powiem. No i wyleciałem. I to czwarty wyleciałem. Oj, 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 nie powiodło się tym razem. No trudno. Ile dostałem punktów? 40. To nie tak źle, słuchajcie. Tam dostałem 65, to dostałem 40. Ciekaw jestem, ile jakbym oddał pierwszy, to czy bym dostał jakieś punkty za to. Bo może się nie opłaca po prostu grać. Wystarczy wejść, zginąć od razu, znaczy poddać się tak jakby od razu, dostać punkty i wchodzić do następnej. Tak chyba byłoby szybciej może wbić. Nie wiem, czy tak jest. Jak pierwszy się odpada, chyba pierwszy nie dostaje chyba punktów, tak mi się wydaje. A może na tym rankingu dostaje? Trzeba było przetestować. Dobra, zobaczymy, jaka będzie mapka. Będzie jakaś głupia, to przetestujemy. No akurat fajna jest Block Dash Remastered.
Okej, spróbujmy. Padnę pierwszy. Tak, odpadłem i zobaczymy. Ile dostanę punktów? Minus 20. Uuu, to się nie opłaca. Oj, oj, oj. No dobra, to teraz muszę to odrobić. Minus 20 punktów dostałem za taką za samobójstwo. Właśnie pytanie, czy to za samobójstwo, czy dlatego, że pierwszy. To można, odpadając, można dostać minusowe punkty nawet. A to takie coś. No ale macie przetestowane w każdym razie. Także nie warto ginąć na początku. Nie warto być pierwszym, a pewnie im się jest wyżej w rankingu, tym więcej się dostaje minusowych punktów. I też nie za pierwsze odpadnięcie, ale za któreś kolejne. O, jak dobrze, że tą mapę wrzuciło. Będę mógł pokazać, co potrafię. To jest akurat proste przejście. O, ale mnie zamroził ktoś. Jestem misiem w śnieżynce. Dobra, spadaj ty. Chciał mnie wyrzucić cymbałek, no ten. To nie był, o to ten, o tutaj ten, o Creeper, czy jak on tam? Creeper jakiś. Ja sobie tu wrzucę bańkę. W sumie to mógł się na razie nie chwalić, że mam takie te. Dobra, przechodźmy. To jest prosta w sumie mapka. O, tu już jest gorzej. Tam ktoś spadł. Tutaj łatwo przejść. Dobra. Ale przeniknąłem przez ścianę. To nie wiedziałem, że tak można. Dobra. Nie trafiłem. Chciałem kolegę trafić, a... Ach, widzieliście? To było ładne, ale cóż z tego, nie udało się. Dobra, to mamy przejście. Czy tu mi się uda przejść? Czy ktoś przeskoczył? Przeskoczył. Oj, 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 oj. I ja teraz tu nie zdążę. Słuchajcie. Tak, jest po mnie, słuchajcie, dobra. Ach, nie to miałem wcisnąć. No cóż, odpadłem jako 15, 13. Ach, nie jest źle. Odrobiłem te 20 punktów. No nawet więcej dostałem punktów, zobaczcie. A, czyli to jest tak, do którego etapu się dotrze, tak więcej punktów można nawet dostać. Czyli no super nawet, super. No misiaczku, wygraj chociaż raz dla widzów.
No to tak, dobiera. No, Kamykos, dawaj. O, to była taka zimowa mapa z Yeti, jest fajna. Nie Rush Hour. O, będzie Honey Drop. Nie, Yeti jest! Aha, wysłuchało moje prośby, widzę. Coś takiego. SSR Gaming zaprasza cię do grupy. No wybacz, kolego, ale... O. Dobra, byłem blisko, żeby odpaść. Tutaj musimy. Dobra, tu będzie śnieżyca, a ja tutaj nie chcę. Nie chcę odpaść. Tam się biją, widzę, koledzy. Dużo osób zostało. Ej, aj, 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 ale mnie wybiło do góry. Ho, ho, ho. O nie, nie, nie! O, ale wpadłem prosto w dziurę, no. Nie, za późno, bo zorientowałem się, to już było za późno. No trudno. O, plus 60, także całkiem, całkiem jak na tę mapkę. No i co? I dostałem pierwszy punkt, doszedłem do pierwszego punktu do sreberka, w drodze do sreberka. Brąz 2, no dobra, zagramy, brąz 2. Misiowi coś się nie udaje dzisiaj, widzę, być pierwszym. Ale w Rush Hour to miałem szansę dwa razy w sumie, no. Trudno. I lecimy po to sreberko. O, to coś dziwnie dobiera, widzę. Miałem 16, później się 14 zrobiło. A, znowuż Yeti, no dobrze. Yeti Yates. To są takie te jeszcze w sumie platformy, na których można się odbić jeszcze w razie czego na końcu. Aha, chciałem tutaj kolegę zrzucić w ten. Tu można spróbować zrzucić kogoś. Widzicie? To jest taka dziura. O, właśnie. O właśnie, o właśnie. Najbezpieczniej chyba jest tu na samym początku, nie? Bo co prawda nie widać tych kulek spadających. I trzeba szybko zasuwać. Mam bańkę. Bańka mnie uratowała teraz.
O. O. Dobra. Aha. Czy to mnie blokuje w sumie, widzę. No i spadłem prosto w... Nie powiem gdzie. Do wody, no. Ile dostanę punktów? 60? Jest, 60. No to się opłaca w sumie tak na tym. Na siódmym miejscu 60 punktów to całkiem, całkiem myślę. Codzienny bonus za znajomego. Ok. Czy ja mam kolegę tutaj? Spróbujmy. Nie, nie chcę grać. Dobrze, zagram sam. No i dobieraj, dobieraj. No i lecimy. No dajcie jakąś taką mapkę, której nie było jeszcze dzisiaj. Botbash. No była, tylko szybko odpadłem. No dobra, okej, spróbujmy wtedy dotrzeć do wyższego poziomu. Na razie sobie tu przycupnę na środku. A czemu nie? O, właśnie. Uciekać, to moje miejsce. Co tu mnie próbuje wrzucić kolega? O, tu jaką ładną bańkę, widzieliście? To taka jedna z najwyższych widzę. Czy tutaj jeszcze ktoś jest chętny na wskoczenie do... Oj, chyba wypadnę. O nie, udało mi się, udało mi się jeszcze. Udało mi się, udało mi się. Słuchajcie. Oj, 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 mogłem bańkę wrzucić, ach. Odpadłem 13 także. Tu kolega Zeus chyba wygrał, tak? I to tylko 60 punktów, a ta mapka trochę trwała. No i 150 za piąte miejsce, więc no. Kontynuuj. No dobra, słuchajcie. Co my tu mamy jeszcze? No, trochę przyszedłem. Trochę przyszedłem. Znaczy, czy te zdolności, czy ja mam jeszcze... O, misję mogę dobrać, może coś fajnego będzie. Skrzyneczka będzie. Tak? Będzie skrzyneczka. Jest! Skrzyneczka, bierzemy. Odbieramy w takim razie. Zobaczymy, co dostaniemy.
Odłamki. Epickie. O, jaki kot fajny. Zapraszam mnie kolega do grupy. No dobra, spróbujmy w takim razie na koniec odcinka jeszcze jedną potyczkę. O, strzelaj gole, Stumble Soccer, coś takiego. To dawno tego nie było. Ach, było blisko, żebym strzelił tą bramkę. To jest. Czy ja wbiję brameczkę? Jest. Bramka 1-0. Tutaj dwie przemknęły. Ach, chciałem tu kolegę za ten. No gdzie? Tutaj, gdzie do bramki? Gdzie? Ja tu bronię, nie ma. A, wbił mi, no dobra. Niestety mi wbili. Daczek ładnie bramkę strzeliłem. Wbiję ją czy nie? 5. 6. Krasna Alchono tu. Ale pięknie wybiję, zobaczcie, spod bramki. Haha. Piękny gol, z główki. 7. Piękny soccer, to mi się podoba ta gra. To ja wbiję jeszcze jedną w takim razie bramkę. A, nie trafię. Czy trafię? Padła. Dawaj jeszcze jedną. 8. 9. Ale tutaj wbijamy im. O rany. Dobra. Wygraliśmy. Koniec rundy. I co teraz? Następna mapa. Będzie 2 na 2? Okej. Też drużynowo? Tak. Ale czemu ja nie jestem z kolegą? Jestem z kolegą? Nie. Tutaj kto najlepszy widzę. Odrodziłem kolegę. Czemu tu bije nas? To nie wiem. Zabrałem kulkę. Mhm.
Kogo mogę tu odrodzić jeszcze? Nie mogę nikogo. O co tu chodzi teraz? <laughs> Czy my wszyscy mamy tu, że tak powiem... Tak na to wygląda, że tutaj chyba tylko najlepszy zostanie. Okej. No dobra. Odpadł kolega. To teraz nie mogę zbierać tych kulek, bo jak zbiorę, to odrodzi się. Mhm. Ach, tu przeskoczył. Zobaczcie, widzieliście go? Dobra, tutaj jest proste. O, spadnie, spadnie. Odrodził kolegę. I co, ja zostałem sam? No bez sensu. O co tu chodziło? No wygrałem. Czy nie? A gdzie on był ten? No, ale bug. Widzieliście to? Co za bug? Tego gościa w ogóle nie było. Co za... Ciekawe to było, ciekawe. No dobra. Także... Ciekawa to była rozgrywka. Dobrze, słuchajcie, moi drodzy, ponieważ mam jeszcze tutaj te żetoniki, to tak jak zgodnie z obiecałem, na koniec jeszcze odbiorę sobie tę jedną skrzyneczkę, pudełeczko i potwierdzam zakup. Zobaczmy, co dostaniemy. Mam nadzieję, że wam się podobało. A, duplikat, nie opłacało się. Także dajcie łapkę w górę, możecie też zasubskrybować, żeby nie ominąć kolejnych odcinków. I co? I do zobaczenia. Trzymajcie się, hejka. Pa, pa!